Siemka, jeszcze przed startem tego filmu chciałbym przypomnieć o giveawayu, gdzie do wygrania macie pięć razy po sto złotych PaySafeCard. Giveaway ten organizujemy z pięcioma innymi youtuberami, u każdego z nas do wygrania jest stówka. Jak coś, w pierwszej linijce opisu macie link do filmu, gdzie są wytłumaczone zasady, jak wziąć udział w tym konkursie, więc myślę, że warto zjechać i kliknąć w ten film oraz właśnie wziąć udział, bo dla was to chwilka, a możecie wygrać naprawdę fajne nagrody. Siema, siema, tutaj Torii. Dostaję masę wiadomości od was z prośbami o pomoc w wybiciu się na YouTubie, żebym dał jakieś porady, pomógł wam, no i tym podobne. Dlatego pomyślałem, że właśnie stworzę ten film. A dokładniej powiem wam w nim parę bardzo ważnych rzeczy, bez których moim zdaniem dużo ciężej jest osiągnąć fajny wynik na YouTubie. E, ogólnie film ten skierowany jest głównie do mniejszych twórców, którzy mają problem z wybiciem się. Ale myślę, że powiem tu wiele ciekawych rzeczy i film ten może przydać się prawie każdemu. Dlatego miałbym do was prośbę, żeby każdy, kto może teraz zostawił łapeczkę w górę pod tym filmem, aby dotarł on do jak największej liczby osób, bo serio chcę, żeby po prostu komuś moje porady się przydały. Możecie też zostawić subika na moim kanale, żeby być na bieżąco, z góry dziękuję. No i dobra, lecimy z tematem. I zacznę od tego, że ja sam nie jestem jakimś przekozakiem czy tam gościem, od którego yy, naprawdę można się uczyć, czy osiągnął tam coś więcej. Yy, ale nagrywam ten film, bo raz, że wydaje mi się, iż znam się na tym trochę, mam też doświadczenie, a dwa, no sami bardzo chcieliście, żebym właśnie taki film nagrał. Yy, no i w sumie było już też coś takiego kiedyś na moim kanale, ale <laughs> było to bardzo dawno temu. Yy, no i nie powiedziałem tam o wszystkim, mam teraz trochę większą wiedzę, yy, no i właśnie ją wam przedstawię. No i dobra, pierwszy punkt, moim zdaniem najważniejszy punkt, czyli kreatywność i oryginalność. Ja tu będę mówił pod kątem Brawl Stars, a jak wiecie, no z Brawl Stars sporo rzeczy już zostało nagrane i wrzucone przez inne osoby, dlatego wcale nie jest łatwo wymyśleć coś nowego, coś czego jeszcze nie było. Ale pamiętajcie, że mimo iż sporo rzeczy już jest na YouTubie, to zawsze możecie wymyśleć coś, czego jeszcze nie było. Tylko trzeba po prostu nad tym chwilę przysiąść i się zastanowić. No i na pewno prędzej czy później jakiś fajny pomysł do głowy wam wpadnie. I tutaj ważne jest, że jak ktoś już coś wymyśli, no to warto sobie zadać takie pytanko, czy wy sami, jakbyście zobaczyli to u na przykład jakiegoś innego youtubera, to czy byście w to kliknęli? Sam często tak robię, zadaję sobie takie pytanie, no i myślę, że jest to w sumie git i możecie sobie tak robić. No i dobra, teraz drugi punkt i tutaj chyba nikogo nie zaskoczę, bo jest to grafika. A dokładniej chodzi mi tu o awatar oraz miniaturki. Baner oczywiście też warto mieć ładny, ale nie jest on taki ważny jak awatar i miniaturki. Gdyż po awatarze ludzie właśnie będą kojarzyć twój kanał, bo jest tak jakby zdjęcie profilowe i tutaj warto mieć coś, co wpada w oko i zaciekawia.
Yy, a nie na przykład jakieś zdjęcie zwykłego Leona, jak spora część mniejszych youtuberów nagrywających Brawl Stars. Oczywiście nic do tego nie mam, ale jestem zdania, że trzeba mieć coś, co się wyróżnia. A co do miniaturek, to od nich w głównej mierze zależy, czy widz kliknie w dany film. I tutaj polecałbym wam postawić na prostotę, czyli miniaturka musi być przejrzysta, mieć wyraźny napis, yy, ale nie po prostu, żeby to był napis, który zasłania połowę ekranu. Wiecie, musi być na niej taki wyróżniony jakiś jeden punkt, który po prostu przykuje uwagę widza. Yy, no to są moim zdaniem takie jakby podstawowe wytyczne, jeśli chodzi o dobrą miniaturkę. Yy, no jeśli chodzi właśnie o nie, no to polecam wam wzorować się na przykład na miniaturkach Damiana, bo moim zdaniem są one jedne z lepszych, yy, ale dobra, przechodzimy do następnego punktu i tym razem będzie to regularność. Yy, to też jest podstawa, musicie wrzucać filmy bardzo często. Rozumiem, że nie jest na początku łatwo znaleźć tyle czasu albo mieć jakąś tam mega motywację, yy, jak na przykład nie ma wyświetleń, ale uwierzcie mi, że jak chce się wybić, to trzeba się poświęcić. I ja polecam wrzucać wam codziennie odcinki, czyli daily. Serio, z tego można najłatwiej złapać aktywność moim zdaniem. Yy, no i zebrać naprawdę fajne grono widzów, zwłaszcza teraz, jak nie chodzi się do szkoły, yy, jest trochę więcej czasu, więc myślę, że daily tutaj idealnie pasuje. Ale oczywiście wrzucanie filmów co dwa dni też jest spoko, aczkolwiek z daily zawsze można wybić się szybciej niż co dwa dni wrzucając te filmy. Co do wrzucania filmów co trzy dni, to moim zdaniem jest to już długa przerwa, za długa przerwa. Oczywiście nie mówię, że jest to złe czy coś, no ale jednak trzy dni bez filmu to już jest spory odstęp czasowy. No i dużo tracimy, bo przykładowo pewna osoba, co robi daily, wrzuci w tym czasie trzy filmy, a my jeden film. No i łatwo sobie zadać pytanie, kto ma większe szanse, żeby się wybić. Ta osoba, co wrzuca daily, czy ta, co wrzuca co trzy dni. No i chyba tutaj odpowiedź jest prosta. A co do kolejnej porady wybrałem programy, jakich używacie. Głównie chodzi mi tu o nagrywanie. Yy, podstawa to, żeby nie było znaku wodnego, czyli ikonki tego programu, bo jest to strasznie nieprofesjonalne i uwierzcie mi, że większość osób, jak widzi taką ikonkę, to wychodzi z filmu. Yy, polecam znaleźć sobie jakiś inny program, bo jest sporo darmowych programów. Yy, no i co do programów na telefon, to w sumie jakoś bardzo się nie znam, yy, bo nie korzystam yy, właśnie z takich jakichś, że pobieram. Yy, ja mam iPhone'a i w nim jest taka wgrana od razu nagrywarka, więc kto ma iPhone'a, to też ją polecam. Yy, no, ona jest spoczko. A jeśli chodzi o komputer, no to polecam wam O B S a. Jest darmowy, a naprawdę mega program. Jak już mowa o programach, to to samo dotyczy się programu do montażu, gdzie też często, zwłaszcza na telefonie, widnieje znak wodny. No i warto ogarnąć program, w którym mamy sporo możliwości, a żeby nie był on trudny do nauczenia. Bo jak wrzuca się filmy, no regularnie, no to uwierzcie mi, że <laughs> czas, który poświęcamy na montaż, jest bardzo ważny. I im szybciej się zrobi, tym po prostu ma się więcej czasu na kolejne filmy, no i inne rzeczy. E, oczywiście nie mówię tu, że mamy zmontować na odwal się byle szybko i mieć to z głowy, bo do montażu też trzeba się przyłożyć, ale po prostu trzeba to też robić w miarę sprawnie. No z czasem po prostu Na pewno to opanujecie. Ale dobra, lecąc dalej, yy, mikrofon, to też jest naprawdę mega ważne. Bez dobrego mikrofonu, no ciężko utrzymać widzów, bo jednak jak jakiś widz słyszy mega szumy i słabą jakość audio, no to po chwili wychodzi z filmu. Yy, właśnie co do mikrofonu, na początek do nagrywania dla osób, co mają mniejsze kanały, polecam wam właśnie mikrofon Samson Go Mic. Yy, sam używałem go aż do wbicia pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, yy, no i jest on tani, a ma naprawdę spoko jakość. Z tego co wiem, możecie znaleźć go już za lekko ponad sto złotych, więc jak coś, to wam go polecam. Dobra, teraz taka porada, która w sumie nie dotyczy tylko YouTube'a, ale każdej dziedziny, bo chodzi mi tu o wzorowanie się na ludziach, którzy coś osiągnęli. I takich osób jest sporo, jeśli chodzi o Brawl Stars, czy to jest Smilex, czy to jest Damian, czy to jest farell, Sitrox, czy tam Kremol i tak dalej. No naprawdę takich osób jest sporo i nie mam tu na myśli, żeby zgapiać od nich filmy, czy kopiować, bo to jest najgorsze. Serio, jak macie zgapiać czy kopiować, to lepiej się już za to nie zabierać. Tylko mam tu na myśli, żeby pod, po prostu podpatrywać od nich, jak oni montują, jak na przykład mówią, bo oni mega energicznie mówią, tak zachęcają widzów, no i tym podobne. No wiecie, to jest jak wszędzie, na przykład przykładowo w piłce nożnej większość ludzi wzoruje się na Messim czy Ronaldo. No a czemu? Bo są oni najlepsi, a do najlepszych właśnie najwięcej można się nauczyć, więc tak samo jest z youtuberami. No i polecam wam właśnie coś takiego. I teraz taka troszkę mniej istotna, ale też dosyć ważna porada, bo często widzę osoby, co zaczynają na YouTubie, no i ustawiają sobie jakieś mega długie, mega ciężkie do przeczytania nazwy. Moim zdaniem nazwa też musi być nie za długa, yy, łatwa do wymówienia, no i po prostu taka wpadająca w ucho, żeby widzowie bez problemu mogli nas zapamiętać. Yy, bo jak da się no, jakąś nazwę, na przykład coś tam, coś tam, mającą cztery wyrazy, no to <laughs> ciężko jest widzowi ją zapamiętać. Yy, Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Jeszcze mam tu coś, z czego sam korzystałem, jak zaczynałem, czyli wbijanie na live'y innych youtuberów, gdzie oceniają oni kanały. No i proszenie ich właśnie, żeby ocenili nasz kanał. Bo nie dość, że możecie się dowiedzieć jakichś porad od nich, no to jeszcze często jak im się spodobają kanały, no to zostawiają subika. I takich streamów naprawdę jest sporo. Praktycznie przez cały dzień bez problemu możecie wbijać na takie streamy. Oprócz tego są też różne grupki na Facebooku, początkujących youtuberów i tym podobne, gdzie też można pytać o rady. Ja właśnie wychodzę z założenia, że jak się bardzo chce i poświęci się sporo czasu, no to każdy może się wybić na YouTubie. Naprawdę jest to do zrobienia, uwierzcie mi i uwierzcie w siebie też, nie? Bo to jest podstawa. Musicie być świadomi tego, co chcecie osiągnąć, bo jak się wierzy, to naprawdę łatwiej po prostu jest dojść yy, do tego celu. Z mojej perspektywy powiem wam, że jak zaczynałem, to ja nie patrzyłem na to, czy wbiłem sto czy tam tysiąc subów, bo ja od razu wyznaczałem sobie cel, do którego chcę jak najszybciej dobić. No i było to dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Swoją drogą początki akurat są mega ciężkie i to jest fakt, trzeba to przyznać. Te wbijanie pierwszych subów i łapanie pierwszych stałych widzów, no nie jest to łatwe, ale jak już to się uda, wbije się tam te pierwsze tysiące subskrypcji, pierwsze stałe osoby, co cię oglądają i tym podobne, no to później idzie już tylko z górki. Oczywiście później też pewnie będą zdarzały się jakieś gorsze chwile, yy, czy tam kryzysowe momenty, ale to wszystko po jakimś czasie minie, tylko właśnie nie wolno się poddać. Yy, wielu mniejszych youtuberów rezygnuje też przez hejt i <laughs> tutaj uwierzcie mi, że nie ma co na niego zwracać uwagi. No hejt jest czymś normalnym, yy, nie ma osoby, co by go nie miała. I też nie ma co się nim przejmować, bo zazwyczaj jest on od ludzi zazdrosnych, ludzi, którzy nic nie osiągnęli, no i tym podobne. No, pamiętajcie, że hejterzy też są <laughs> bardzo ważną częścią kanału, bo każda łapka w dół też podbija zasięgi. Trochę się w sumie rozgadałem na tym filmie, ale mam nadzieję, że komuś moje rady się przydadzą. Ja życzę wam powodzonka, oczywiście trzymam kciuki, żeby się udało. A teraz będę się już żegnał, dzięki za wytrwanie do końca. Możecie wpadać na mój drugi kanał, Torii dwa, bo dzisiaj o piętnastej piętnaście też rzucę tam nowy odcinek z innej gry niż Brawl Stars. Polecam zajrzeć też na mojego Instagrama, Torii, gdzie są moje zdjęcia, a za niedługo będą też kolejne zdjęcia, dlatego jak coś wbijajcie, do wszystkiego macie linki w opisie. A teraz się już z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!